Cześć, tu Szymon, a wraz ze mną dzisiejszą jakże fajną audycję poprowadzi.
Piotrek.
W dzisiejszej audycji porozmawiamy o feriach, o tym, gdzie można jeździć na ferie, jak można tam jeździć
Co tam można robić? Również.
i ogólnie co zwiedzać, ale na początek mamy dla Was taką krótką scenkę z reklamy telewizyjnej. Lekarz powiedział, że mój
That's my husband. That's mine.
cholesterol jest za wysoki.
His race.
Dlatego zacząłem jeść florę,
Beep.
która obniża mój cholesterol aż o 13%.
13%. 15%. No.
No i to była <clears throat> nasza parodia reklamy, pewnej reklamy.
Pewnej. Trochę nieudana.
Audycja zawiera lokowanie produktu, <laughs>
Miała na celu rozluźnienie atmosfery.
która i tak nie była napięta, ale no, to zacznijmy nasz główny temat naszej audycji. No to może ferie. No, ferie mają 2 tygodnie. Mają 2 tygodnie, jak to zabrzmiało. Ferie trwają 2 tygodnie.
Tak.
No i to są...
Potwierdzam.
Potwierdzam, panie kapitanie.
Jabłka Chloe.
Ferie mają 2 tygodnie i przechodzą tak jakby województwami, że tam 3 województwa...
W trzech turach.
Trzech?
Trzech.
Ja nawet nie wiem.
Teraz mieliśmy środkową turę, ponieważ jesteśmy w województwie śląskie.
Śląskim. Pierwszą miało mazowieckie i coś tam.
C.
Później wiem, że my mieliśmy.
I jeszcze coś tam.
Później wiem, że my mieliśmy.
I też coś tam i coś tam.
I kaszubskie coś tam, czy coś tam.
Kaszubskie.
Nie wiem, czy jest takie...
<laughs> Znajdź mi takie województwo na mapie.
No właśnie. Z geografii jestem cienki. Ale teraz zaczynamy z przyrody geografię.
To geografia.
No, brawo. No i teraz właśnie jest drugi tydzień trzeciej tury. Już jest w te...
Drugi tydzień trzeciej tury.
No tak.
No tak, no. Ale fajnie to zabrzmiało.
No i ma Małopolskie, tam Zakopane i Krakowy i te wszystkie.
No, właśnie. Zakopane ma teraz ferie.
No i właśnie poruszmy teraz temat Zakopanego.
Dokładnie.
Piotrze, wypowiedz się na temat Zakopanego.
No co? Co można powiedzieć o Zakopanym? Zakopane wspaniałe miasto, Giewont, Kasprowy Wierch, Szymoszkowa.
Stolica Tatr. Eh?
Dobra, może nie wiedzieć. Taki stok narciarski. Wiesz, ja w tym już trochę siedzę.
A, handlujesz nartami. <laughs>
Nie. <laughs> Gubałówka.
Różne
Krupówki.
Krupówki. Co to za nazwa?
Krupówki. Tabu. Normalnie tabu krupówek. McDonald's przy Krupówkach.
Nie mów mi o McDonaldzie.
Dobra.
Ostatnio jadłem śniadanie w McDonaldzie.
Śniadanie w McDonaldzie.
Nie powiem, co mogłem zrobić po zjedzeniu tego, bo...
Nieważne. Na.
No właśnie.
Także pewnie kto był w te ferie w Zakopanem, pamięta coś takiego jak Zakopane 29 Krupówki Street i ta piękna, świecąca alejka z tymi neonami, z tymi... no.
No, a w ogóle to mamy dla was newsa, o którym ja w ogóle kompletnie zapomniałem. Mamy trzecia minuta i 20 sekunda naszej audycji, znaczy słownej, bo tam intro dochodzi jeszcze.
News? No.
I ja zapomniałem o naszym newsie, a news jest taki, że mamy stronę internetową.
A no tak!
Piotrkowi się przypomniało, mi się też teraz przypomniało, że mamy własną stronę, którą
O wspaniałym adresie. Podyktuj Szymon adres. Weźcie karteczki, długopisiki.
ja wam to zapiszę, będziecie mieli tak link w opisie. No ale to jest www.sipr. Nie, www.siprfm.ugu.pl. Wyjaśniam dlaczego C, tak to nazywamy się SIP, nie? A SIPR, ponieważ radio.
Oczywiście przez jedno r. S I P R F M .ugu.pl.
.ugu.pl. No,
Datka.
<laughs> slash kontakty. No, dlaczego SIPR? Szymon i Piotrek Radio FM, ponieważ to radio, to R to jest konkretnie SIP było już zajęte, nie wiem jakim cudem, krzywym fartem, nie wiem, fuks, nie wiem jak to nazwać w ogóle. No nie wiem, jakiś fatum pech. Przez, nie wiem, coś.
Niemcy.
No. No i mamy taką naszą stronę, sam ją robiłem.
No, powiedziałem to, ponieważ pewnie jak wpisaliście SIPtv wyszło niemieckie coś.
Niemcy, Niemcy. Ale jakie TV?
Niemcy.
Nie powracajmy do TV, ponieważ...
Ale fajne mają intro. Trochę długie.
Tak?
Widziałeś ich intro?
Nie, nie widziałem.
Ponad 3 minuty.
Nie interesuje mnie to.
Nie więcej.
Ja zaczynam... Co zaczynam? Nie wiem, coś miałem mówić.
Ale odeszliśmy od naszego głównego tematu, jakim są ferie!
No właśnie, kurde.
Zakopane, Zakopane, góry, góralki i górale, hej!
Ale gdzie jeszcze można jechać? Okazuje się, że można w ferie, co dziwne, jechać nad morze, ludzie. Bo można.
Tak, tylko nad morzem nie usłyszysz coś typu hej, panockie, patrzcie, jaki piękny giewont, hej! No.
Aha, ok. Wszystko wiemy.
Teatr Witkacego kłania się.
Przeczytaliśmy, kurde, cały ten tutorial, jak podróżować po Krupówkach. Powinno takie coś być.
No właśnie.
Jak podróżować po Krupówkach według Piotrka.
Ale Krupówki są, to jest coś wspaniałego. Wychodzisz stamtąd, gdzie sobie mieszkasz, idziesz przez Krupówki, nagle idzie Janosik. Hej, zróbcie ze zdjęcie za dyskę! Robisz to zdjęcie za dyskę, płacisz tą dyskę.
I jaka droga sesja.
I to za jedno zdjęcie, które potem możesz przypadkowo usunąć. Bo to będzie najcenniejsze zdjęcie w moim aparacie. No potem idziesz coś zjeść.
O, pilnujesz, pilnujesz, pilnujesz.
Potem idziesz coś zjeść, idziesz do domu, idziesz spać i tak od początku. Czasem możesz sobie wyjść na narty, na łyżwy, na sanki.
Tak się wiedzie, tak się wiedzie, tak się wiedzie.
Ale jest fajnie.
Ale nad morzem to ludzie, normalnie był nasz kolega Kuba.
Kuba.
Kuba, pozdrawiamy cię.
Chyba co roku jeździ, nie wiem.
Pozdrawiamy cię.
Co tam można robić? Nie wnikam.
Konkretnie.
Bo nie wiem, nigdy nie byłem w ferie nad morzem. Tym bardziej w zimę.
Ja też nie.
Nie wiem, bo...
Ja też nie. My to tam do Krynicy Morskiej naszej kochanej chcemy wrócić, a nie do jakiegoś nie wiadomo gdzie.
No. Już 2 razy tam pod rząd byliśmy na Zielonej Szkole, zresztą wspaniałe, z pięknymi wspomnieniami. Coś cudownego, coś cudownego. Żałujcie Państwo.
A czego mają żałować?
No, że nie byli z nami na Zielonej Szkole.
Nie zmieściliby się do autokaru.
Oj tam, oj tam.
<clears throat> No. No nasz Kuba, kolega, nasz kolega Kuba. Nie handlujemy ludźmi. Nasz kolega Kuba. <laughs> Nasz kolega Kuba
Nieważne.
ogólnie był podobno nad morzem, tak mi mówił w zimę i tam mówił, że szedł po wodzie i tam była fala zamrożona. Nie wiem, na ile to jest prawda.
<laughs> Tak się powiedział?
<laughs> Nie wiem, albo... No, tak mi...
Ojej.
Nie wiem, czy to jest prawda.
Zamrożona fala.
To by było dobre. Takie tsunami jedzie, 8-metrowe.
Wyobrażacie sobie Państwo?
I tak nagle się zamraża. Albo nie, albo ktoś surfuje i znajduje się w środku fali, to tak się zamraża.
Nie no, ale...
To jest dobre.
Tak.
The nicest.
Dokładnie. O! Widzicie Państwo, jak Szymon pięknie mówi po hiszpańsku?
Ja. Ja, das Gute.
To było coś.
<laughs> Po hiszpańsku.
<laughs> Jak może niektórzy oglądali Wakacje się fasoli. Tam był sobie w pociągu, francuskim zresztą. Kelnerka się pyta go, podać kawę? Oui. Z mleczkiem? No. Świetnie pan mówi po francusku. Gracias. No, to taki pewnie nieśmieszny.
Żarcik kosmonauci.
Ale przynajmniej mnie to rozbawiło, jak oglądałem film.
Jakie ty filmy oglądasz? Boże.
Co jest złego w Jasiu Fasoli?
Wszystko.
A.
A sadził on kiedyś fasolę? <laughs>
Podejrzewam, że nie.
No i tak sobie żyjemy w tych naszych feriach, w tych naszych życiach, tak.
Cudownych, wolnych od nauki, od szkoły.
Ja. Ale już się zaczęła szkoła, już mamy tydzień i konkretnie, znaczy mi minął tydzień.
Już mamy 3 tygodnie pod rząd wypakowane sprawdzianami na maksa, ile tylko jest dostępnych w regulaminie.
Tak, po prostu mamy już, że tak powiem, zajęte terminy, o.
Tak, wszystkie terminy ze wszystkich tygodni zapchane maksymalnie do tylu, ile jest dostępne w regulaminie.
No to tak jak
Zapchane kartkówkami, testami.
teraz kolejna kartkówka to musi czekać tak jak ludzie na lekarza, nie?
No właśnie. Nie, kolejny test teraz musi czekać 2 tygodnie, zanim będzie.
Dosłownie. Dosłownie, mówię wam. To jest...
Serio.
No. No i ferie minęły mi szybko przynajmniej.
Mnie też bardzo szybko. Pierwszy tydzień, leniuchowanie, telewizor, komputer, PlayStation, oczywiście 3, telewizor, łóżko, leniuchowanie.
Bosche.
No.
Ja tam aktywnie wypoczywałem, no ty.
Nie, ale drugi tydzień to jak najbardziej cudownie spędzony w górach, na nartach, na sankach, na łyżwach i w ogóle.
No i my ogólnie nie lubimy szkoły. Kto lubi szkołę? Nie wiem.
Nasza koleżanka, jedna z naszych koleżanek.
Lubisz szkołę?
Nie chcę ujawnić imienia i nazwiska.
No.
Koleżanek jest dużo.
Dużo, dużo. <laughs> No, a konkretnie mamy przed sobą bardzo dużo matematyki.
Tak. Ile tu może być metrów kwadratowych matematyki?
Ponieważ... Metrów?
Centymetrów kwadratowych matematyki. Czekaj.
Ale chodzi ci o powierzchnię, czy o objętość?
Sprawdźmy. Tutaj...
Bo ja znam wymiary.
Nie no. No, tak? Czekaj. Obliczymy Państwu teraz, ile mamy przed sobą
Powierzchnia 190, objętość 128
190 mm kwadratowych.
centymetrów.
Mamy przed sobą 119 cm, 190 cm kwadratowych czystej nauki, matematyki.
Powierzchnia 190. Oraz
Czyli papierowy grania stosu.
tak. Oraz 128 cm sześciennych <laughs> nauki objętości.
Objętości matematyki, czystej matematyki w postaci kartki złożonej w granie stosu.
Nudziło mi się papieru. A to nie jest zwykła kartka, ponieważ to jest blok techniczny.
To jest granie stosu, proszę Państwa, czworokątny.
Ale zobacz, jaki krzywy.
No, pani by ci czwórkę dała.
No w sumie nie.
Podpisałeś to w ogóle? Troszkę was zanudzamy chyba w tej audycji.
No trochę mieliśmy ogólnie o feriach, a jest 1000 tematów, no.
No, niestety.
No ale ogólnie nie trzymamy się ściśle naszego tematu w dzisiejszej audycji, ponieważ po co? Bo ja nie wiem w ogóle po co.
No właśnie.
Po co się trzymać tematu? No właśnie, po co się trzymać tematu? Trzeba o to zapytać w następnej ankiecie.
To my mamy jakieś ankiety?
No, mamy dla was ankiety.
Ta da da da.
Żarcik kosmonaucik. Ha, ha, ha!
Czemu? Nie no, ale możemy zrobić coś takiego, że zadajemy pytanie, a w komentarzach ludzie nas odpowiadają.
A w ogóle to jak wam się podobał ostatni
Podobała audycja ostatnia.
Podobała audycja, czyli telezakupy.
To była o zakupach, tak.
Ja ryłem ze śmiechu po prostu.
A ja jej nie mogłem potem zobaczyć do końca, ciągle mi coś przeszkadzało.
Ja już później. Konkretnie?
1,5 miesiąca szukałem jakiejś fajnej koszulki Chelsea.
A, ty jesteś.
Znalazłem dopiero na jakimś małym regionalnym portaliku sieradzak.pl.
Sieradz, Sieradz.
I teraz chłopak mi nie chce odpisać.
Nie mamy nic do Sieradza, nawet nie wiem gdzie leży. Pecha masz.
No, w jaki sposób mi to przyśle.
Nie mam nic do Sieradza, nawet nie wiem gdzie on jest, się znajduje, nie wiem.
Peszek. To jest gdzieś w Polsce.
Aha. Ta! Dobra lekcja geografii.
Tak.
Jedz suchar.
Godna naszej pani od przyrody.
Ale pamiętajcie, macie jeść suchary. To jest suchary.
Suchary.
No, polski ukryty miks.
Na suchary.
No, to jest nieważne, ponieważ ważne jest nasze radio i wy.
No. I get the moving. Możemy kiedyś puszczać piosenki na nas. I get the moving,
No nie wiadomo, nie wiem. Ponieważ nie mamy praw autorskich.
<laughs> I jeszcze, słuchajcie, jeśli nam pomożecie w zrobieniu konta partnerskiego, wtedy możemy wam puszczać piosenki w naszym radiu, ponieważ
A nie wiem, czy to jest jeszcze prawne. Nie, znaczy nie wiem.
no jeśli sobie wykupimy licencję za te pieniądze.
Nie wiem konkretnie. No nie wiem.
Ale pomóżcie nam zdobyć konto partnerskie, to wtedy nasze radio będzie super czadowe.
Nawet jeżeli ktoś nas ogląda i znaczy z naszych ogólnie znajomych, takich tam klasowych, takich no, bo ogólnie mamy...
A pewnie to jest większość. W sumie mamy już ponad 100 wyświetleń. Brawo!
Uczcimy to minutą. <laughs> Nie no, 100 wyświetleń.
Czekaj, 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 jeszcze 50 sekund.
Nie no, ogar. Dobra. Ogólnie 100 wyświetleń na 4 filmy to nie jest dużo. W dwóch mamy chyba po 34 czy 5 bez, czy z moimi.
No, ale...
Nawet nie ogarniam, nawet nie miałem czasu tego zrobić, ponieważ zajmowałem się naszą stroną internetową. Ale jeżeli słuchacie...
Wszędzie zobaczycie by Piotrek, by Szymon.
Dobra, no.
Bo to wiadomo, że to Szymon tworzył, prawda? Brawo dla Szymona!
No, brawo, nice. Dobra.
Cześć, ma szampana.
<laughs> Ja mam jeszcze noworocznego.
O! Tak samo jak nasz kolega, mamy prawie, prawie początek marca, a on ma w swoim opisie na Skype'ie szczęśliwego nowego roku.
Znaczy nie jeszcze. No, Kuba, nasz kolega.
No właśnie ten, co był nad morzem. On zawsze był fajny.
Zima. Nie, ale w tym roku nie był.
Nie był?
Znaczy był fajny, ale nie był, kurde, na ferie nigdzie.
<laughs> A, tak czy nie był w tym roku?
Bo mi mówił.
To w zeszłym roku widział to zamrożone fale.
Nie, nigdzie nie. Nie, bo on mi to wcześniej mówił już. No.
Także jakoś się nam to nie klei.
Co się nie klei się. Wszystko jest okej.
Wszystko jest okej, tak.
Jeżeli nas słuchacie, no właśnie nasi znajomi, chciałem to powiedzieć, nasi znajomi nawet, nie wiem, Seba, słuchasz nas? Nie słuchasz nas. Paweł, słuchasz nas?
Paweł, słuchasz nas?
Nie.
Chyba ty nie.
Ale dziewczyny może nas słuchają.
Dziewczyny może. Pozdrawiam Natalię i Nikolę.
Jeżeli ktoś nas z Facebooka <laughs> słucha, ogólnie, jeżeli ktoś, nie, inaczej. Jeżeli ktoś na Facebooku widział, że ja udostępniłem tą audycję, tą teraz, którą słuchacie, to proszę was, błagam, udostępnijcie ją też, błagam was, bo bardzo nam zależy na tym, żebyśmy byli właśnie,
Fajni.
no nie powiem sławni, no popularni, no tak to ująć.
Lubiani.
Ogólnie, nie?
Kochani, lubiani, szanowani.
Przez media, ogólnie, wszystko, no, konkretnie. No to tyle, mamy już
Żebyśmy byli lubiani, fajni, szanowani, kochani.
15 minut 30 sekund na blacie. Myślę, że was nie zanudziliśmy za bardzo.
Plus intro.
No, plus 2 intra.
No przecież mamy przednie i <laughs> początkowe i kończące. No.
Intro przednie, intro tylnie.
No i chcielibyśmy też kolegę naszego zareklamować na YouTubie. Jest to Lightsphere.
Lejsfir? Czekaj, włącz Skype'a.
L A L A I F E A R.
On tam...
Ja wam napiszę tą nazwę. Napiszę wam tą nazwę. No i to jest...
Może nawet teraz? O!
A, no. <clears throat> No i będziecie mieli to.
O, i teraz zniknie. A, dobre.
Skłamałeś.
Czemu?
No bo nie wiem, czy... Nie, no napiszę wam. A ogólnie będziecie mieli...
Jakoś to dopasujesz.
<laughs> Ogólnie będziecie mieli jego link do kanału może.
Jak coś to sobie wystopujecie.
No. On ogólnie...
Polecamy go serdecznie, ma konto partnerskie.
Patryk. No właśnie, on ma konto partnerskie, chociaż ma tylko 34 widzów, czy jak to tam się zwie. No ale ma już konto partnerskie, ale on ma już, kurde, sporo odcinków, nie?
Zuchnie. No.
To jest nasz dopiero piąty, że tak powiem, audycja. No i szukamy właśnie osób, które mogłyby nas wesprzeć i oglądać, słuchać naszych audycji. No.
A jeszcze nasze radio jest o tyle fajne, że możecie nas słuchać i jednocześnie robić sobie co tylko żywnie dusza.
Ty tego nie mówiłeś czasem w pierwszej audycji?
Mówiłem, ale to trzeba przypominać. Na przykład teraz słuchając nas nie musicie marnować czasu, tylko w tym czasie możecie sobie, nie wiem, oglądać demotywatory czy besty.
No. Oraz kupić 12 materacy w cenie 2.
<laughs> Kto oglądał poprzedni odcinek, ten doskonale wie, o co chodzi.
<laughs> Wie o co chodzi. Tak. No i nie będziemy was zanudzać.
17 minut 20 sekund plus intro, także jest sporo.
Jest spoko. Ludzie kochają nas. Chociaż mamy tylko jakieś 8 wyświetleń na poprzedniej audycji.
Oj to. No to myślę, że będziemy powoli kończyć.
Dobra. Także mówię wam, błagamy was, reklamujcie nas, błagamy.
Reklamujcie nas. Wszędzie gdzie się da.
Jeżeli... Nie, inaczej.
NK, śledzik, Facebook, co tam jest.
Twitter.
Twitter. Twitter to zło.
Zielony. Jeżeli, posłuchajcie, jeżeli wam się nie spodoba nasza audycja, to prosimy to wyłączyć.
Nie obraźcie się.
To jest identyczne słowa to, co mówiliśmy w pierwszej audycji.
<laughs> Dokładnie.
Jeżeli wam się to nie podoba, prosimy to wyłączyć.
Z boku macie nasze inne audycje, może inne wam się spodobają.
A jeżeli
Tutaj w prawym właśnie.
nas lubicie, to zareklamujcie nas na Facebooku, na Twitterze, na naszej klasie.
Na Twitterze, na NK.
Gdzie chcecie?
Nie ma naszej klasy. Jest już tylko NK.
Przepraszam. <laughs>
Polecam moje konto na NK.
No.
Tam macie fajnego takiego Jamesa Bonda.
Na moim nie byłem. No.
Dostałem załamania nerwowego w tym momencie. Dobra, skończymy, nie zanudzamy was, dwie dychy na blacie bez intra. Nie, 19, przepraszam.
Z intrem może być.
No, nie no, 19, dobra, już, nieważne.
Dobra, nie zanudzamy.
No, dziękujemy, do usłyszenia, do zobaczenia. Żegna się z Państwem i Szymon, SIPfm, wchodźcie na stronę.
Piotrek, zapraszamy.